Któregoś dnia, gdy nie wydawało się, że już, że myśleliście, że film Lego City już się nie pojawi, Chase McKay zmienił swoją pracę. Pytacie dlaczego? Uznał, że, że nie, długo, że niestety są na bank się, więc wszystkich przeniosą do innych, do innej, do pracy Ubera. Uber to w sumie to samo, tylko po prostu przewozić pasażerów. No um, i za to ci płacą. Jak ktoś pracował w Uberze, to wie, jak nie, to to, to nie dowie się. Okej, koniec tych spoilerów. Subskrybuj, nie zapomnijcie dać lajka, komentarz oraz jakąś subskrypcję i jakby co, kliknąć dzwoneczek, żeby by mieć, być pierwszym, który obejrzał pierwszy film, który się pojawi na moim kanale. Na kanale Koza T V dwieście sześćdziesiąt. Co prawda teraz to ta nazwa co prawda mógłbym po prostu otworzyć drugi kanał i tam nagrywać po prostu Lego City, ale no nie ma, nie ma po co. Dobra, to był bardzo długi wstęp. Zaczynamy. Mój pierwszy dzień w pracy. No dobra. Poza... Ech, jakiś pasażer chce być przewożony. Ustawimy ci G P S.
Tak. O. O, dobra. Idę do ciebie. Dobra. Gdzieś powiedzmy, że siódmej. Na przykład do tego. Tej nie mieście. Mieście. Pewnie i tak ten YouTube jest jaki jest. Nie? Zapewne napisy znowu pójdą na gówno. A nie napisy. W ogóle, po co w ogóle YouTube wyświetla? Automatycznie nie napisy. Ja nie wiem. No dobra, ja bym zrozumiał na przykład, że nie wiem, są jacyś ludzie, którzy nie wiem, na przykład nie słyszą, no ale po co tak? No ale może mogą na Super Polsat i, i by było to samo. Nie widzowie, którzy nie, nie słyszą? Chociaż pewnie zrozumiecie to samo, co, co no, jakbym nie było napisów. No ale wiecie. Kurde, no wiecie. Dziękuję za przyjezdkę. Oto trzysta dolców. Znaczy złotych. Kolejny pasażer. No takim znanym przy pobliżu tej takiej wieżow rakiety. No bo skoro to rakieta i wieżowiec, to dlaczego nie nazywać tak? W ogóle to pamiętasz ten dzień, gdy ta rakieta poleciała w kosmos? Rakietowieżowiec poleciał w kosmos? W ogóle to tak ten budynek cały czas będzie tak naprawdę od początku słynie do nie od latania, chociaż mało widoczne.
Tak poza tym to nie jest w ogóle ten budynek widoczny bardzo dobrze. Jak ten budynek słynie od takich, od latania. Wijania. E, ten Uber nie wydaje się, nie jest taki ciężki niż autobus. A po drugie i tak mogę po, mm, poprosić, a i płacą więcej niż chcę. Dzień dobry. Dzień dobry. Jadę, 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 jadę do, do, do. Do, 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 do. Do takiego znanego, do, do przedmieścia? Hmm, powiedzmy. Dobra. Nie będziemy zawracać. Zrobimy taki jak to twórcy, jak to robią niektórzy. Będzie Lego City, nie? Lego City znaczy. Chociaż tak, znając pewnie życie, to pewnie i tak będzie jeszcze gorzej. Znając pewnie życie, to pewnie napisy nawet już mogą być różne, że na przykład powiem na przykład Koza, ale wiecie, Koza T V to taki bardziej fajny kanał, no w sumie to ten kanał mógłby być jaki być, ale w ogóle moim zdaniem lepszym pomysłem to była lepsz, moim zdaniem ta zmiana z Kozy T V, dwieście siedemdziesiąt na Kozy T V to jest dobrym pomysłem. To jest dobre. Szkoda, że nie można po prostu, nie można po prostu tej, że nie można bez cyferek. No i by było do, i bardzo by było, i by było to zrobić.
Naprawdę, żeby takie coś zrobić, to mogło być. Nawet ciekawy jestem, czy... Czemu ciekawy jest. Bardziej przypomina... Nie wiem. Co mi się wyświetla to? Nie wiem. Nie. Przynajmniej wiemy, że, że moim zdaniem będzie wszystko ok niż nic. A wy co wolicie? W ogóle mam też pytanie. Czy lubicie bardziej KineMaster, czy bardziej Campo, czy coś? Jak to się nazywa? Bo zawsze można zrobić na jednej z tych aplikacji. A nie w ogóle nagrywać jakości gorszej niż twoja ta wersja i zmiana oprawy gry. No, nie jestem pewien, czy dobra, ale... A i tak pewnie Anna by nagrał sto razy lepszy film niż, niż ja, ale myślę, że Poligon miał dość tak milion wyświetleń. Jakby takie coś by pewnie było, to pewnie bym zrobiłbym, to pewnie bym wam... A spróbujcie tak zrobić. A jak się uda wam, o ile ktoś chce oglądać ten film, czy, czy kiedyś to będzie. Spróbujcie kiedyś, żeby jeszcze, jak będzie jeszcze istnieć ten kanał, bo może być tak, że, że nie wiem, w dwa tysiące, nie wiem, osiemdziesiątym nie będzie tego kanału.
Będzie do, naprawdę wysokie wyświetlenia. Chociaż tylko tak myślę, bo znając pewnie życie, to pewnie będzie jakieś trzy wyświetlenia czy jedenaście. Ale znając pewnie życie, to nawet takie małe wyświetlenie nie wydaje mi się, że w ogóle to tak mało jest. Ostatnio jakoś bardzo mało wyświetleń jest naj... W sumie ten YouTube Studio to jest moim zdaniem lepszą aplikacją niż, niż, niż bez YouTube'a Studia. Właściwie to mógłbym tak używać YouTube Studio zamiast zwykłego YouTube'a, ale wiecie, nie jestem pewien. Dobra, to widzę. Masz pięćdziesiąt złotych.
Konradek, co tam oglądasz? O, widzę, że wszystkie cukierasy... A ty źle to sobie zacząłeś jeść, y, układać.
Ej, cisza!
A nagrywasz?
No, tak.
Mhm.
Kolejni klienci, nie? Muszę... Ten Uber fajny, nie? Taki zielony. Może nie ma napisu Uber, ale przynajmniej mamy coś jak Uber. O! Czasami oni są jacyś bardzo dziwni, że oni umią przenikać przez Ubery. Ja ciekawi jeszcze, czy pewnie jakby w Polsce to było, to pewnie by było to, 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 to pewnie byśmy mieli mniej przypadków potrąceń baby. To pewnie byśmy nim, to pewnie baba na pasach nie zawsze by była potrącona. Pewnie to ciekawe jestem, czy taki fajnie, gdyby to było realistyczne i nie miałoby znaczenia i nie przenikali, ale widać, że wolą bardziej przenikać niż niektórzy lubią bardziej chyba przenikać niż umierać. Do tego tak, no bo właściwie w rzeczywistości, no właściwie w rzeczywistości jest, jest jak jest. Właściwie oni są bez... Wszyscy są ba bardziej N P C ci są bardziej nieśmiertelni na wypadki. Oczywiście my też, ale nie na dziewięćdziesiąt procent, bo nie jesteśmy może odporni, może tak na sto procent, ale przynajmniej jesteś, ale i tak może niektóre rzeczy dałoby się przetrwać. Właściwie to tak poza tym dałoby się lepiej.
Ech, nie wiem, kto wysyła Ubera w takim bardzo piaszczystym terenie. No ale widać, że nie chce pewnie się mu chodzić, więc po prostu zamawia Ubera. Dobra, wsiadaj! Nie mam czasu na takie pogędkowanie. Wow. Długo to się... Pod ratusz, nie? Nie wiem, po co Prazomis idzie na do prezydenta, ale powiedzmy, że, że Andrzej Duda jest też taki, że, że przynajmniej raz ktoś przyszedł do na przykład, nie wiem, powiedzmy, że on pracuje dla Andrzeja Dudy czy coś. Pewnie w Lego City jest inne, ale, ale na przykład. Ale to tylko przykład, bo nie mam zamiaru nikogo, nie mam zamiaru zastąpić tam. Nie, nie ma, nie ma to być następny prezydent, który obecnie na razie rządzi Polską. Bo niedługo będzie zmiana prezydenta. Ciekawy jestem, kto wygra. Gra. Ciekawy jestem, co kiedyś... W ogóle to tak mam wrażenie, że... Ciekawy jestem, czy by ktoś wygrał, czy taki Andrzej. W ogóle nie rozumiem czasami wyborów w Korei. A w Pol... No bo jakbyście dali w Polsce pewnie to, te wybory prezydenckie i by było pierwsze Andrzej Duda, drugie Andrzej Duda. Kogo byście wybrali? No raczej to, to, to by pewnie by, by, by nie wiadomo. No chyba jeżeli to by by... A tak poza tym nie mam pojęcia, czy warto wybierać jakąś... Pewnie jakby takie wybory były co pięć lat na... To pewnie nie byście wybierali, no... To by byłoby dziwne, nie? No bo kto myśli? No bo... O kurde, potrąciłem jakiegoś przechodnia. Kurde, będę miał... No, jeden złoty... No, no, o, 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 dwa złote stracone, ale... Ale to nie takie stawka. Przynajmniej ta stawka jakoś nie, nie spada. Da jakoś wysoko. Nawet jak jeżdżę po... Gdzie normalnie samochody nie jeżdżą. Albo... Przynajmniej nie. Pewnie to tylko na C. Dobra, ten pasażer został czterdzieści złotych za moje głupoty, dobra.
Ciekawy jestem, że i... Co to znowu jakiś korek <laughs> elektry przez brak paliwa? Ma? No, no raczej tak. Nigdy nie myślał. Nie rozumiem, jak taki, jak ci tak tu którzy wyjeżdżają, że oni nie ma, że tracą, że nie ma, że brakuje im paliwa. Dawno, dawno, a i tak dawno, ale przecież ja nie wiem. Czasami wybór, czasami ta, te media są już w tej, w tym Lego City są luźni. A tak w ogóle to ten, a niektórzy to mogą uznać, że są jacyś dziwni ci tak. Dobra, wsiadaj ty, ty który y, wysłałeś. O, <laughs> tu jest. Nie wiem, kto normalny wysyła na, na przystanek statkowy. Gdzieś, ale powiedzmy, że Uber też jeździ tak. Że Uber też jeździ. Bardzo dziwne miejsce. A i tak pewnie ten Uber będzie jeździć. A i tak codziennie będzie. Codziennie będzie. Ale i tak to jest po, dopiero pierwszy dzień. Więc ludzie może być z tymi pasażerami. A może być tak, że po prostu ciekawy jestem, co kiedyś nie wyślą na przykład na wysłę kurczaków. Bo tak naprawdę po włosku to, to kolejna złotówka odejmowana, ale po co interesować się? Jeden złoty to tak naprawdę prawie wie, to dla mnie to prawie wie, to dla mnie nie jest jakąś wielką stratą. No, no niby takie, no wiecie. Ciekawy jestem, czy te kursy się jakoś bardzo... Pewnie te kursy będą takie, że w ogóle to widzom, którzy oglądają ten film, czemu taksówka z telefonu wygląda, jakby była żółta? Czemu ten Uber wygląda tutaj, jakby był żółty? No, nie wiem. W ogóle tym, którzy, no wiecie, oglądają, życzę walen, dobrych walentynek, bo właściwie jest czternasty luty, o ile Pewnie rzucę piętnastego, ale... Ale może... Pewnie rzuc, albo rzucę, gdy będę już na... Gdy już mm, będę u cioci, bo właściwie te najbliższe Sylwestry, nie Sylwestra, bo, <laughs> bo, bo to jest ostatniego grudnia. <laughs> Um, tylko na te ferie wyjeżdżam tam właśnie. A wy kiedy będziecie mieli ferie? Napiszcie w komentarzu. No wiecie, fajnie gdybyś, no, no bo różnie, nie ma tak, że po prostu każdy w styczniu. No bo może być tak, że na przykład w Łodzi może być siedemnastego, osiemnastego lutego, a na przykład gdzieś indziej.
Jeszcze nagrywasz?
No jeszcze tak.
Cały dzień będziesz nagrywał?
Albo pierwszego lutego. Na przykład jeszcze inny. Dobra, płacę się tysiąc złotych. I jeszcze do tego tylko redstone na napiwek, ale dużo kasa. Nie mamy niestety pomysłów, więc więc kończy, więc wróci jutro. Tro, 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 a, a ty zamiast sobie odpocznij do wyślij mi jakiś losowy pojazd. Okej. Hmm. Naprawdę, <laughs> szybko wysłał mi. Pewnie mieszka w... Pewnie ma... Pewnie ma jakieś, nie wiem, przybliżenia. No tak, no bardzo wszystkim. No. dwadzieścia cztery i cztery minuty.